Co za siła, no niesamowite. Ja nie wiedziałem tak, rok co miesiąc, czasami co 2 miesiące przychodziła ze swoją matką i modliłem się, natomiast nie wiedziałem, co jest przyczyną tego opętania u niej. Bo nie byłem w stanie z nią porozmawiać, bo od razu ją rzuca, krzyczy, wrzeszczy, bluzga. Pamiętam takie wydarzenie, jak modlę się, a ona he, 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 taki męski głos. Legion, tak mi nic nie zrobisz. Na próżno twoje modlitwy. A ci zrobię, zaraz zobaczysz. I wtedy strasznie po takim egzorcyzmie osłabia działanie złego ducha w niej, ponieważ kiedy ona popełniła, ta osoba, grzech śmiertelny, co już do rzadkości u niej należy, to na rękach tu, na dłoni ukazują się wycięte przez działanie złego ducha znaki satanistyczne. No leje się krew dosłownie. Pentagram, niech ojciec patrzy, jak wejdę w grzech, moment on mnie tak rżnie. Nie może wyznać grzechu. W imię Chrystusa każdy grzech wyznaje. Ona niejako zwymiotuje ten grzech, bo nie jest w stanie go powiedzieć. Ale przystępuje do Komunii Świętej, bo opętanie to jest, można powiedzieć, dotyczy tylko ciała. Natomiast nigdy nie dotknie ducha. A człowiek, który żyje w grzechu śmiertelnym, jest, można powiedzieć to śmiało, w gorszej sytuacji, bo to dotyczy wtedy jego ducha. Bo on jest w posiadaniu złego, żyjąc w grzechu śmiertelnym. Świadomy czyn, świadoma negacja Boga. A tu tylko ciało. I on strasznie niszczy ciało tej młodej osoby. I tak przez rok odprawiałem za nią mszę świętą, zawsze zresztą komukolwiek posługuję, czy w konfesjonale, czy prosi o modlitwę, to jak jest ofiarowanie darów, to tak duchowo ich polecam. Panie, miej ich w swojej opiece. I też modliłem się za tą młodą osobą. I przed Bożym Narodzeniem mówię do niej tak. Odprawiłem za ciebie mszę świętą. I ona tak zaczęła krzyczeć, tak zaczęła bluzgać na mnie. I wtedy pytam się, kto cię przeklął? I znowu ją rzuciło na ziemię. Tarza się. I drugi raz w imię Chrystusa pytam, kto cię przeklął? I za trzecim razem ona mi odpowiada, jędza w łonie matki. Ja się zwracam do matki, bo matka trzyma mi ten obrzęd. Modlę się, bo ja ją tam trzymam, czy stułę na głowie, czy na ramieniu. I pytam się matki, była z nią u wróżki, jak byłaś w ciąży? Nie, nie byłam. Pytam się tej dziewczyny, byłaś u wróżki? Nie, nie byłam.
I wtedy matka mówi, wiem ojcze, co się stało. Kiedy byłam w ciąży z nią, to było moje trzecie dziecko i powiedziałam swojej matce, że jestem przy nadziei, to matka domagała się, żebym ją usunęła. I tak ją znienawidziła, bo mi mówi, po co ci kolejne dziecko? Wyobraźcie sobie, że kiedy doszliśmy do wniosku, dlaczego ona się zwija w tą trąbkę w embrion, to mówię, trzeba odmówić modlitwę odcinającą cię od niechcianej ciąży, od niekochanych dzieci. I wtedy tak krzyczała, aborcje, aborcje, zabite dzieci, krew niewinnych dzieci. No to był jeden wielki ryk. I wtedy, kiedy odmówiliśmy tę modlitwę, ona padła jak nieprzytomna. Ale wyobraźcie sobie, że jeszcze w czasie tych egzorcyzmów, na przykład ręka, to jej tak szła do góry, tam z tyłu, że była prosto, <laughs> tylko że odwrócona od tyłu. Ona mówi, ojcze, bo on mi złamie ją, złamie mi rękę. Ja znaczyłem znak krzyża i ta ręka opadała. I wtedy, kiedy odmówiliśmy tę modlitwę odcinającą od grzechów niechcianych ciąż, niechcianego dziecka, a był ze mną jeszcze taki drugi ojciec, który ma takie rozeznanie też duchów, modli się językami i modlił się, mówię, ratuj, pomóc, bo nie wiem, gdzie tkwi ta przyczyna. Jeżeli on się zaczął modlić językami, to wtedy ta tak kleła na niego, krzyczała, żeby odszedł, żeby nie denerwował, żeby go nie niszczyć. I właśnie od tego ojca uciekała w stronę do mnie, a ja wtedy znaczyłem znak krzyża, modląc się nad nią, odprawiając egzorcyzm. Co za gehenna wtedy była. I ten ojciec już musiał iść, mówi, przepraszam, bo muszę iść na swój dyżur, ale tu tkwi przyczyna. Gdzieś w tych dzieciach i zranienie wewnętrzne. Po prostu została wykorzystana przez chłopaka, który przyszedł w pielgrzymce pieszy na Jasną Górę, gdzieś się tam poznali, został całe wakacje u niej, wykorzystał ją, a później wyjechał i poszedł sobie, studiuje na KUL-u i tak zostawił. Ona pojechała z nim na ten KUL, za nim na KUL i zobaczyła, że on chodzi z inną dziewczyną. Co za niechęć, taka nienawiść w jej sercu zrodziła się do tego chłopaka. I to była główna też przyczyna, bo w niej był duch nieprzebaczenia. To też męczy. I kiedy tak pomodliliśmy się, to już trwało ponad rok. I kiedy pomodliłem się już na koniec, nie wiedziałem, jak to będzie jeszcze wyglądało. I wtedy ona wstała i mówi mi tak: ojcze, doszliśmy do sedna.
Dziękuję, na tym koniec. Patrzcie, od Adwentu do tej pory cisza, a przychodziła co miesiąc. Już nie przyszła więcej. I mówię, idę odprawię za ciebie teraz mszę świętą. Ojcze, dzięki. A wcześniej, kiedy powiedziałem na temat mszy świętej, to normalnie tak bluzgała na mnie, tak mnie wyzywała, żeby nie ważyć się wspominać ani ją polecać we mszy świętej. Naprawdę to jest wielkie działanie złego ducha, natomiast to jego działanie i moc jest ograniczona, bo przecież on jest stworzeniem Bożym. Wielka Tereska, Teresa z Awili, mówiła, że diabeł to jest jak mały piesek uwiązany na łańcuchu. A człowiek, który żyje w stanie łaski uświęcającej, jest jakby w ramionach Ojca, trzymany, tulony w ramionach Ojca. I ten piesek skacze, szczeka, chce cię ukąsić, ale ci nic nie zrobi. Ale jeśli wyrwie się z ramion Ojca, on cię pokąsa. Tak samo jest z nami. Dopóki żyjemy w stanie łaski uświęcającej, on nie ma do nas dostępu. Jeśli z naszej strony nie będzie świadomego wyboru zła. Chce. Skąd się bierze to opętanie? Może nie wprost opętanie, ale w wielkim przypadku takie nękanie złego ducha w życiu w grzechu śmiertelnym, w ciągłym powtarzaniu się tego grzechu. Często się to zdarza u osób, które zażywają narkotyki, które piją długo. Nie tak dawno przyjechała siostra zakonna ze swoim tatą, który pije alkohol i ciągle się pokazuje mu zły duch. On mi to opowiada. Nawet bywają takie sytuacje, że on wybiega z domu i ponieważ coś go tu dusi, i żona opowiada mi jego, że on biegnąc kopie, coś odrzuca od siebie i krzyczy: odejdź ode mnie. Ta mówi, przecież nie ma nikogo. Jak to? On mnie dusi. Kto ci dusi? Przychodzi diabeł do mnie. Czy wy w to wierzycie, czy nie wierzycie, ja się z tym spotykam. U ludzi. Bardzo często u młodych ludzi, nawet u ludzi poświęconych Panu Bogu, bo gdzieś wcześniej w przeszłości był okultyzm. Niby wahadełko, niby piersi Atlantów, niby wróżka, a co mi tam? Okropne rzeczy z tego powodu są. Tu trzeba też pamiętać i odróżnić zwykłą pokusę, którą mamy codziennie, dzień i noc, bo diabeł nigdy nie zrezygnuje z kuszenia. To jest zwykła pokusa, którą można zawsze odpędzić modlitwą, wezwaniem Bożego imienia czy Matki Bożej. Nie ulegać tej pokusie, a już zupełnie coś innego, jak już weszliśmy w jakiś okultyzm albo długo żyjemy w grzechu i zaczyna nas dręczyć zły duch. Dręczy i osoby, dręczy i zwierzęta, i pomieszczenia.
Nie tak dawno byłem też wezwany do poświęcenia domu, ponieważ w tym domu przeciekawe rzeczy się działy. Na czym polega to poświęcenie? Ci młodzi ludzie od Częstochowy jechaliśmy samochodem 50 kilometrów do takiej miejscowości, miasteczka, nie powiem, bo może macie tam rodzinę, a może ta osoba jest z waszej rodziny. A tu też i ze Sącza przyjeżdżają, i z Muszyny, i od Tarnowa, też na Jasną Górę przyjeżdżają. Od Tarnowa była rodzina, gdzie matka była opętana.